osiemnaście lat temu zaczęło się tak naprawdę od panelu gospodarki morskiej w ramach Forum Gospodarczego Gdynia.
Rola Gdyni w polskiej gospodarce morskiej jest absolutnie topowa. Oprócz tego, że ona jest bardzo ważna ekonomicznie, chcemy także, aby Gdynia była takim centrum myśli i inspiracji biznesowej. I między innymi dlatego zależy nam na tym, aby goście z kraju i z zagranicy spotykali się tutaj i wiedzieli, że to jest to miejsce, w którym wykluwają się nowe pomysły na gospodarkę morską w Polsce, w Europie, na świecie.
Dzieje się w branży morskiej w tej chwili wyjątkowo dużo. Tematy, które zdominują tematykę paneli, to będą tematy związane z niskoemisyjnością, bo to jest właśnie ten temat, który wpłynie na kształt portu w najbliższych latach.
Tematy zmieniają się w zależności od tego, co się dzieje na świecie, także one zawsze starają się nadążać na bieżąco nad problemami, nad którymi my dyskutujemy normalnie w kuluarach. To jest jakby przeniesienie naszych codziennych dyskusji na scenę, żeby pokazać ludziom, o czym my rozmawiamy.
Uważam, że forum rośnie z roku na rok w siłę. Oczywiście mamy swoje problemy tutaj, chodzi o COVID, ale zobaczcie, jak sobie fajnie radzimy. Jest hybrydowo, ludzie mimo wszystko się wgrywają, wchodzą. Mam bardzo dużo feedbacku od ludzi, którzy byli na wczorajszym panelu, to jest super.
Gospodarka morska to bardzo ważny sektor, jeżeli chodzi o nasz kraj. Ja cieszę się, że po raz dwudziesty możemy okazję spotykać się w Gdyni i rozmawiać na tematy trudne, ale tematy, które są też wyzwaniami dla naszego miasta, regionu i kraju.
Wspólnie dyskutując, wspólnie szukając powiązań, jesteśmy zobowiązani wręcz, żeby rozwijać to, żeby promować i żeby pokazywać, jak piękne możliwości daje ta nasza działalność.
Takie forum powinno się odbywać, powinniśmy wymieniać informacje i powinniśmy korzystać z tego, żeby budować takie relacje, tak jak tutaj.
Myślę, że tegoroczna edycja Forum Gospodarki Morskiej spełniła pokładane w niej oczekiwania. W sumie uważam od strony merytorycznej i organizacyjnej za udane pokowidowe reaktywowanie Forum Gospodarki Morskiej.